29 czerwca, święto Piotra i Pawła, to patroni rybaków, dlatego co roku ojciec proboszcz święci kutry rybackie naszych helskich rybaków. Na bulwarze nadmorskim odbyła się msza święta, w której uczestniczyli zarówno turyści i mieszkańcy. Święto miasta Helu. Bez względu jaki to dzień tygodnia, zawsze spotykamy się 29 czerwca. To już stało się tradycją, że 29 czerwca jest wodowany przez Stowarzyszenie Przyjaciele Helu nowy album z grupy facebookowej Hel w obiektywie. W tej chwili na scenie pokaz iluzjonisty Mago Magic Show, który pokazywał swoje talenty w programie Mam Talent.
Chcielibyśmy życzyć miastu rozwoju, dobrych turystów i wszystkiego dobrego.
Samych słonecznych dni, pięknej pogody, no i żeby wakacje trwały pełne 2 miesiące, ale każdego dnia.
Tak.
Żeby dalej się rozwijał tak, jak się rozwija, myślę, bo byłam parę lat temu, no to było dużo mniej zagospodarowane, nie było nawet tego, no inaczej było.
Ja nawet nie pamiętam.
Także widzę, że postępuje wszystko do przodu i aby tak dalej. Nawet chyba w 80. latach też na Helu byłyśmy.
A w 85. no to byłyśmy w Juracie dokładnie.
85. Tak, ale na Hel się zawsze zajeżdżało, tak chociażby zobaczyć, dzieciom tutaj pokazać, jak to wygląda na Helu tutaj, jako miasto się dużo zmieniło, nie?
Jak co roku przyjeżdżamy, tak, tutaj.
Na Hel.
Bardzo nam się tu podoba. Powód taki, że mamy, jak to dzieci mówią, dwa morza. Albo z tej strony wieje, albo z tej strony wieje. Zawsze gdzieś sobie coś wybierzemy. Miasto nam się podoba, ładnie się rozwija, coraz więcej koncertów, ławeczki, żeby zdobywało coraz więcej funduszy na różne takie właśnie cele dla dzieci, dla turystów, na imprezy.
Na imprezy, takie jak dzisiaj.
Co tu możemy jeszcze dodać? Co dziewczyny, co wam się tutaj podoba?
Morze.
Morze, tak, morze się podoba. Słońca, słońca i jeszcze raz słońca. No.
Mogliśmy także podziwiać koncert młodych talentów z Miejskiej Biblioteki Publicznej. Dziewczyny wykazały się naprawdę niesamowitymi i pięknymi głosami.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie. Wciąż jak mantra w uszach brzmi. Nie wiem, gdzie są do kariery drzwi.
Turystów i mieszkańców zaprosiliśmy do wzięcia udziału w quizie. Quiz wiedzy o Helu. Przygotowaliśmy wspaniałe nagrody. Włączyli się w organizację i przygotowanie nagród nasi helscy gastronomicy. Dzięki nim nagrody były także smaczne. Mogliśmy także podziwiać kabaret. Formacja Chatlet spowodowała, że uśmiech na długo pozostanie na twarzach wszystkich gości Święta Miasta. Święto Miasta nie może się odbyć bez muzyki szantowej, czyli muzyki spod znaku wiatru i wody.
Gdy czujesz już, że masz stałego lądu dość, a twoja dusza do przygody aż się pali. Przeżywać chciałbyś coś, co w żyłach burzy krew, przygoda wielka i wspaniała ci się marzy. Popłynąć chciałbyś tam, gdzie król, przez morza, oceany trzy. Na statek z nami, bracie, wsiądź, nie wahaj się. Dziś zaczynamy nowy rejs, stąd na drogę. Już z nami wyrusz, gdzie nieznany ląd. Poznaj głębi burz, oceanów dno. Gdzie spienione fale, wiatru siły zew, pełny żagla bieli, mocno wchodzi w krew.
Święto Miasta, 29 czerwca. Tym razem już nie zdążycie, ale zapraszamy za rok.
To wszystkie swe problemy zapominasz wnet. Jest tylko woda, wiatr i ty.